Ostatnio w wiadomościach ciągle mówią o morderstwie pewnej dziewczyny. Słyszeliście?
Biedulka.
Była taka młoda, nawet nie zdążyła ukończyć liceum.
Słyszałem, że policja ledwo znalazła jakiekolwiek poszlaki.
Czy jej śmierć nie była strasznie podejrzana?
Kto był w stanie zrobić coś tak okropnego?
Nie wiadomo, jak się nazywa. Jej tożsamość jest tajemnicą. Kto to był?
Jej ciało zostało odnalezione o ósmej trzydzieści pięć w lesie. Bez żadnych obrażeń, poza strzałem w głowę.
Tak naprawdę zbrodnia mogła zostać dokonana kilka dni wcześniej, ale to jedyne, co wiemy.
Oprócz ciała nie znaleziono niczego więcej.
Co za dziwny przypadek. Jednak to dopiero początek. Ofiara nie jest zarejestrowana w żadnych dokumentach. Jakby tak naprawdę nie istniała. Aż do teraz.
W żaden sposób nie możemy wykryć jej tożsamości. Wiadomo jedynie, że...
To dziwne, nieprawdaż? Że to całe zamieszanie wywołało jedno małe wydarzenie. Wszyscy desperacko szukają odpowiedzi, a znam ją tylko ja. Jednak martwi nie potrafią mówić, więc zamiast tego zapytam ciebie. Powiedz mi, czy wiesz, kto mnie zabił?